Czytam wasze poranne komentarze i widzę taką konsternację i często się powtarza, no, ta Polska Liberalna i ten Tanajno mówi jak mentzen. Czemu oni się nie połączą? Kochani, żeby było wszystko jasne, w telegramowym skrócie. Czym się różni Polska Liberalna od Konfederacji i dlaczego się nie łączymy? Otóż dlatego, że podjęliśmy bardzo ambitne wyzwanie, aby na swoich plecach nie wtargać do Sejmu takich oszołomów narodowych socjalistów, faszyzujących, chwalących się faszyzmem, szowinistów, homofobów, antyunijnych szaleńców, e, e, działających na moskiewskim pasku finansowym, antyukraińskich. E, I to już nie mówię o jakimś tam, wiecie, negatywnym, negatywnej ocenie e, elementów ukraińskich, które są w Polsce, no bo jak w każdym narodzie są po prostu źli ludzie, ale ogólnie antyukraińskich, żeby Moskwa pokonała Ukrainę, tak w, z grubsza. Więc podjęliśmy taką decyzję, żeby tych ludzi nie ciągnąć na plecach do Sejmu. I niestety współczuję serdecznie Sławomirowi Mentzenowi, że musi być taką pacynką. I wy wszyscy powinniście też mieć świadomość, że za Sławomirem Mentzenem, który pięknie mówi o podatkach jako doradca podatkowy, idzie Braun. Polustrujcie trochę na Facebooku. E, wiecie, każde spotkanie partyjne Korony zaczyna się od zdrowaś Mario i Ojcze Nasz. To już się wiedzieli, co was czeka w Sejmie, bo to nie Sławomir Mentzen będzie rządził, tylko posłowie będą właśnie od Brauna. Popatrzcie sobie na, nie tylko na Bosaka, który teraz w prześmieszny sposób mnie to rozbawia. Wiesz, zamiast organizować urodziny Hitlera w lesie, teraz udaje liberała. No Winnicki ostatnio podopadł na zdrowiu, życzymy mu zdrowia, no ale on ma tam co, za sobą całą tą narodową wataszkę. Obejrzyjcie ich profile, sprawdźcie posłów Konfederacji, którzy są teraz w Sejmie i obejrzyjcie ich profile facebookowe. Tak więc, kochani, no my tego szajzu nie ciągniemy za sobą na plecach i to nas różni. My oczywiście zapraszamy Sławomira Mentzena, jeżeli on chce dalej jako przedsiębiorca forsować liberalne, nie tylko gospodarcze rozwiązania, ale też dla wszystkich ludzi też wolnościowe w całości, bez przymusu chodzenia do kościoła, bez opowiadania, że Maryja jest królową Polski, bez ślubów i rozwodów za zgodą biskupa. Jeżeli chce z tego zrezygnować, ma wolną drogę, zapraszamy do Polski Liberalnej. Natomiast nie, jeżeli chce dalej brnąć w te szambo konserwatywne, czyli być takim PiSem, takim Ziobro, tylko fajnie mówiącym o gospodarce, to nie, to jest właśnie powód, dlaczego z nimi nie współpracujemy. I tego pięknego poranka żegnam Was z tym miłym przekazem. Pozdro!